Dzień dobry wszystkim, witam w kolejnym odcinku Hydraulika Finansowego i kontynuujemy zagadnienia związane z budżetowaniem. W tym odcinku dowiesz się, dlaczego plany krótkoterminowe są ważne, z jakiego powodu należy je robić i czemu stanowią tak naprawdę centralną oś Twojego planowania. A wszystko to jest w ramach Hydraulika Finansowego, który jako książka pojawił się również w telewizji, a tutaj czołówka programu. Kontynuujemy zagadnienia związane z budżetowaniem, a wprowadzenie jak zwykle zrobię od ogółu do szczegółu, ponieważ te odcinki są od siebie niezależne. Jestem fanem wiedzy układanej w taki sposób, żeby każdy jej element już dawał jakąś korzyść, czyli zamiast długiego studiowania wielu zagadnień wystarczy zapoznać się z jednym i już są korzyści. Więc po kolei idąc wygląda to w ten sposób. Napisałem książkę Hydraulik Finansowy, która ma już drugie wydanie i to drugie wydanie jest wydaniem elektronicznym. Wydanie elektroniczne oznacza, że jest to e-book i ma formę e-booka multimedialnego. Jest to e-book multimedialny. Skoro jest to e-book multimedialny, no to w logiczny sposób czerpie on z zasobów całego internetu, ponieważ są tam różnego rodzaju linki, które pozwalają na poszerzenie informacji. Na tej podstawie telewizja TVT Rybnik wyprodukowała, czy też produkuje, bo to jest w trakcie również, cały serial dotyczący zagadnień finansów osobistych, czyli w jaki sposób zarządzać lepiej finansami osobistymi. I ten serial jest dostępny w telewizji naziemnej na całym południowym obszarze kraju, w telewizji kablowej wszędzie w Polsce, a na kanale YouTube jest do oglądania praktycznie na całym świecie, ponieważ TVT Rybnik ma swój kanał, który się nazywa Hydraulik Finansowy, taką playlistę, a na moim kanale, który się nazywa Finansowa Edukacja, też jest playlista, która się nazywa Hydraulik Finansowy. I tam właśnie te odcinki są również możliwe do oglądania. Niezależnie od tego są również te moje wystąpienia live, które robię teraz. Czyli wracając do zagadnienia, hydraulik finansowy mówi nam o tym, jak należy budżetować i wydawać pieniądze, żeby było to lepiej, bardziej racjonalnie, sensowniej i z większą korzyścią. No bo chodzi o to, żeby uszczelnić przepływy, żebyś miał więcej na podstawie tego, co masz. Współautorem tego programu jest Marianna Garus, to jest jej element i fragment planu budżetowego, który zrobiła metodą mapy myśli, czyli takiego rozpisania, i to jest ta metoda, którą też zalecam wszystkim, jeśli chcą robić rodzinne planowanie. Jest to również bardzo fajna zabawa dla dzieci. Można w ten sposób douczać, przyuczać, nauczać podstawowych elementów związanych z wiedzą finansową i dlatego warto to w ten sposób robić, bo w hydrauliku finansowym, czyli w tej książce, dużo mówię na ten temat, jak należy kształtować tak zwane dobre nawyki finansowe. Dobre nawyki finansowe u dzieci. No a dzisiaj naszym zagadnieniem i tematem są dalsze elementy związane z budżetowaniem i podstawowa informacja, mianowicie taka, że powinieneś swoje inwestowanie umieszczać w kategoriach wydatków, ponieważ dzięki temu planujesz swoje finanse. Planujesz je tak, że możesz realizować swoje cele. I umieszczanie w kategoriach wydatków planów finansowych krótko, średnio i długoterminowych powoduje, że zapewniasz sobie ich realizację. A tak naprawdę nasze życie sprowadza się do tego, że mamy jakieś zamiary, mamy jakieś plany. No i jeżeli je realizujemy, no to też to poczucie jakości i sensu życia wzrasta. Wydaje nam się, że jest lepiej, fajniej, że to daje nam więcej radości. I żeby tak było, żeby można było rzeczywiście te plany osiągnąć, no to należy się jakoś im przyjrzeć. W hydrauliku proponuję różnego rodzaju kategorie związane z budżetowaniem. No i te kategorie są istotne i ważne. Kategorie wydatków są różne. Tutaj mamy mieszkanie, dom, to już omawiałem raz. Mamy kategorię wydatków codziennych, kategorię kredytów i mamy właśnie kategorię inwestowania i tu są różne elementy, a ponieważ to jest w zasadzie core i główny element planów finansowych i całego takiego sensownego i racjonalnego podejmowania decyzji, no to trzeba te elementy poomawiać w taki sposób, żeby zrozumieć, na czym polega ich siła, co one dają, w jaki sposób kształtują nasze życie finansowe. No i mam tu rozpisane cele długo, średnio, krótkoterminowe, emerytura, IKE, IKZE, kapitał zapasowy, lokaty, TFI, inne. Tu mogą być różnego rodzaju inne cele również, ale jeżeli się popatrzy na te inne, to one z grubsza zawsze mieszczą się w jednej z tych kategorii, którą tutaj wypisałem, no bo jeżeli innym celem będzie na przykład samochód, nowy samochód za 5 lat czy za 7, to można powiedzieć, że jest to cel średnioterminowy. Jeżeli moim celem innym będzie na przykład kupienie nowych mebli za 2 albo 3 miesiące, albo przynajmniej najpóźniej w październiku, bo potem mają być ważne święta rodzinne i tak dalej w listopadzie, a potem są normalne święta Boże Narodzenie, no to jeżeli mam 3-4 miesiące do tego terminu, to jest to cel krótkoterminowy. No i w ten sposób można podchodzić zawsze do wszystkich pozostałych zagadnień. Z jakiego powodu tutaj są rozpisane lokaty i TFI, skoro mówimy o inwestowaniu, czyli de facto przeznaczaniu pieniędzy na jakiś cel? Z powodów podatkowych, bo to daje ogromną różnicę.
w zależności od tego, jaką instytucję finansową przyjmujemy. Otóż banki działają według innego prawa finansowego, a TFI według innego, a precyzyjnie mówiąc inaczej płaci się podatki. I jeżeli odróżniamy te dwie instytucje od siebie i wykorzystujemy możliwości płynące z tych dwóch instytucji, to mamy różne wyniki, nawet czasami wydając te same pieniądze i korzystając z podobnych stóp zwrotu. Dlatego należy o tym myśleć i należy to uwzględnić. Czyli wracając do tych kategorii związanych z inwestowaniem, powinniśmy sobie mniej więcej tak to ułożyć, ale oczywiście można również samemu zrobić swoje własne kategorie. Ja te tutaj po prostu tylko sugeruję jako takie, które wynikają z kilku punktów widzenia. Dla osób, które są bardzo precyzyjne w logice, no to chcę powiedzieć, że tu nie ma jednej spójnej kategorii, no bo lokaty i TFI to jest nic innego jak sposób opodatkowania. Cele długo, średnio, krótkoterminowe to nic innego jak czas przyjęty jako podstawa rozróżniania tych celów. Emerytura to oczywiście coś, co jest, no powiedzmy, w miarę pewne, no bo na pewno nie będziesz młodszy, tylko dojdziesz do wieku emerytalnego, a zatem uwzględnienie tego elementu jest równie istotne i ważne i im wcześniej, tym lepiej, o czym też mówię w różnych odcinkach. No a jeżeli mówimy o kategorii związanej na przykład z IKZE, to też jest bardzo ciekawy element, o tym będzie osobny odcinek, ponieważ zaproszę gościa, właśnie współprowadząca program ze mną w TVT Rybnik będzie o tym opowiadać, dlaczego IKZE są ważnymi elementami i jakie korzyści podatkowe płyną z tego, że właśnie wykorzystuje się to, co generalnie proponuje państwo. No niezależnie od tego, czy ktoś lubi pomysły państwowe, czy nie, jeżeli są możliwości, które są dobre, to należy z nich korzystać, bo mówimy o racjonalnych i dobrych decyzjach finansowych, dlatego jest to takie ważne i takie istotne. A zatem te elementy są ważne również. No i tutaj mamy też kapitał zapasowy, o którym mówiłem w poprzednim odcinku, który rozumiemy bardzo prosto. Mianowicie kapitał zapasowy to nie są pieniądze na czarną godzinę. Chociaż tak się w Polsce mawia, nawet w radio często się mówi, że pieniądze na czarną godzinę, oszczędności Polaków i tak dalej. Kapitał zapasowy, moi drodzy, to jest prawo wyboru, które stwarzamy sobie przy pomocy własnych pieniędzy. Jeżeli chcemy mieć duże prawo wyboru, to powinniśmy mieć w miarę duży kapitał zapasowy. Jeżeli chcemy mieć małe prawo wyboru, to możemy mieć mały kapitał zapasowy. A jeżeli w ogóle nie chcemy mieć prawa wyboru i być znanymi na to, co przyniesie los albo decyzje innych ludzi, to możemy w ogóle ten element pominąć, ale stawiamy się wtedy od razu na gorszej albo też i przegranej pozycji. No i teraz dlaczego plany krótkoterminowe są takie ważne? Co z nich wynika? Dlaczego to jest istotne? No one mają <clears throat> bardzo taki duży aspekt, jeśli chodzi o elementy dydaktyczne, czyli odgrywają dużą rolę dydaktyczną, natomiast finansowo raczej mniejszą, czyli tutaj generalnie chodzi bardziej o to, że przyzwyczajają nas do planowania, przyzwyczajają nas do koncentrowania uwagi na określonym celu i zastanawianiu się, jak ten cel osiągnąć w miarę szybko i krótko. W większości przypadków no, ten okres kilku miesięcy, może nawet kilkunastu miesięcy, nawet powiedzmy roku czy 2 lat, czy 3, wydaje się taki jeszcze do ogarnięcia. No wiadomo, że dziecko właśnie zaczęło szkołę, to ją w którymś momencie skończy, zaczęło studia, to je skończy, zaczęliśmy jakąś naukę, to ją skończymy, coś się wydarzy, planujemy samochód za 2-3 lata, albo przeprowadzkę do innego miasta, albo ślub, albo coś tam, no to wiemy, że takie rzeczy się wydarzą i jakoś to ogarniamy. Czyli ten okres tych kilku, kilku miesięcy, kilkunastu miesięcy, no do 2-3 lat, bo tak się mniej więcej definiuje plany krótkoterminowe, jesteśmy w stanie zrozumieć. Jeżeli to robimy, zrobiliśmy już bardzo ważny krok, czyli jeżeli masz plany krótkoterminowe, to już jesteś na bardzo dobrej drodze do racjonalnego i sensownego zarządzania finansami osobistymi. To już cię sytuuje lepiej, no bo dla większości ludzi sytuacje życiowe się wydarzają. Wydarzają. To nie jest coś, co jest zaplanowane, tylko to się przydarza. No mam takiego kolegę, który jest starszy ode mnie, czyli ma już prawie 70 lat i regularnie w styczniu dzwoni do mnie i mówi: ty wiesz, co oni ode mnie chcą? Oni chcą, żebym ja im płacił znowu tam dodatkowe 2000 za samochód, za OC. No bo jakoś nie zdążył zrozumieć, że jak ma dwa samochody, to po pierwsze za OC trzeba zapłacić, a po drugie nie zdążył zrozumieć, że te płatności zawsze są mniej więcej na początku roku, bo jakoś tak to ubezpieczał. No i te stawki też są określane przez Towarzystwo Ubezpieczeniowe w zależności od tego, co zrobi PZU, więc to tak zawsze jakoś na początku roku jest i ta informacja przychodzi. No i on się dziwi, bo raptem ni stąd, ni zowąd, skąd on ma wziąć pieniądze, żeby to zapłacić. No, jeżeli się ma samochód, to wyobraźnia raczej podpowiada, że on będzie musiał być ubezpieczany, w związku z powyższym to jest oczywiste, że te pieniądze muszą się pojawić. No ale można zostawić to właśnie tak, że coś się wydarzyło i spada mi na głowę. Dlatego te plany krótkoterminowe dają szansę na to, żeby pewne rzeczy uporządkować, pewne rzeczy sklasyfikować, skwantyfikować. Czyli nawet jeżeli spiszesz sobie 2 lub 3, może 4, może 5 planów krótkoterminowych, nie jakichś szczególnie górnolotnych, ale jakichkolwiek, to już zrobiłeś wspaniały krok w tym kierunku, albo zrobiłaś wspaniały krok w tym kierunku, żeby robić racjonalne decyzje finansowe. Już zrobiłaś coś ważnego, bo dzięki temu możesz wiedzieć, że coś się wydarzy. Koncentrujesz uwagę, wiesz, co to jest i będziesz szukać możliwości realizacji tego planu w taki, a nie inny sposób. I to jest bardzo dobre. No i finansowo takie plany no, <laughs> niewiele dają, bo one mogą obniżyć ci cenę twojego, czy koszt twojego wydatku o parę procent, w zależności od tego, jakie są stopy procentowe. No na razie te lokaty, które są proponowane przez banki, są na stosunkowo niskim poziomie, czyli generalnie nie odzyskasz nawet pieniędzy, które zeżre ci inflacja, ale jeżeli wykorzystamy, tak jak powiedziałem, inne możliwości, czyli na przykład współpracę z TFI, no to wtedy realizacja planu finansowego może się okazać łatwiejsza. Jeżeli uwzględnimy oczywiście te dodatkowe informacje, czyli kwoty netto, kwoty brutto, podatek od zysków kapitałowych i tak dalej, no to może się okazać, że w planach krótkoterminowych, tych tam kilkunastu miesięcy, nie będzie to aż taki wielki zysk, ale zawsze wydarzą się dwie rzeczy. Po pierwsze, gromadzisz pieniądze na ten cel, po drugie, przyzwyczajasz się do realizacji celu, a po trzecie, obniżasz jednak koszty swojego wydatku, czyli masz szansę realizować swój cel taniej. Główna idea w zarządzaniu finansami polega na tym, że prefinansowanie, czyli jakby myślenie wcześniej o twoich celach, powoduje obniżenie kosztów, które na ciebie spadają. I im dłuższy jest okres prefinansowania, tym łatwiej jest ci ten cel osiągnąć. I dlatego jak popatrzymy na strukturę, a popatrzmy tutaj jeszcze raz, mamy cele długo, średnio i krótkoterminowe, to logika podpowiada nam następujące rozwiązanie. Cele krótkoterminowe powinny się w średnioterminowych pojawić, a średnioterminowe w długoterminowych. Czyli krótko mówiąc, cele długoterminowe to mogą być krótkoterminowe, które są ułożone jeden po drugim. Taki przykład celu krótkoterminowego ułożonego jeden po drugim, który przemawia do wyobraźni mężczyzn, to jest to, że no pewnie chcielibyśmy mieć jakiś samochód i za lat 5, i za lat 7, i za lat 10, i za lat 15. A co to oznacza? No jeżeli za lat 10, czy 7, czy 8, czy tam w zależności od tego, jak chcemy jeździć samochodami, pojawi się problem związany z potrzebą samochodu, no to albo będziemy musieli zapłacić 100% jego ceny, albo finansować to kredytem, czyli postfinansować i będzie to jeszcze drożej, albo zrobimy sobie plany krótko- lub średnioterminowe. I teraz, jeżeli pomyślimy sobie, no to raczej dotyczy już ludzi młodszych, że taki samochód to jest dobro, z którego chcę korzystać całe moje życie, no to zaczynamy bardzo intensywny proces planowania i proces edukacji finansowej. Co to znaczy, że całe życie chcę jeździć samochodami? No zaczynamy od tego, że wbrew wszelkim przekonaniom polityczno-społeczno-religijno-filozoficznym określam, ile będę żył. W doradztwie finansowym mówi się, że zakładamy 85 rok życia przynajmniej jako ten taki standardowy. Czyli jeżeli będziesz żyć więcej, no to też dobrze, jeżeli będziesz żyć trudniej, no to trzeba być też na to przygotowanym, ale jeżeli do 85 roku życia chcesz jeździć samochodem i co 5 lat samochód wymieniasz, to pytanie brzmi, ile masz lat dzisiaj? Jeżeli masz lat dzisiaj 50, no to jeszcze przez 35 lat chcesz korzystać z takiego dobra kulturowego, które się nazywa samochód. Czyli Za 5 lat kolejny, w wieku 60 kolejny, 65 kolejny, 70 kolejny, 75 kolejny i tak dalej. A co to oznacza? To oznacza, że te plany krótkoterminowe mogą być ułożone tak. Pierwszy samochód potrzebuje za 5 lat, drugi za 10, trzeci za 15, kolejny za 20, następny za 25, następny za 30. No i oczywiście stąd to pytanie, ile masz lat teraz oraz do jakiego momentu planujesz. Jeżeli to jest dwudziestolatek, no to ma 65 lat, czyli on potrzebuje przynajmniej 11 samochodów, jeśli będzie miał okres 5 lat używania samochodu. Jeżeli to jest 50-latek, no to ma trochę mniej, bo ma tylko 35 lat do tego 85 roku życia, więc to będzie 11, tak? I tak dalej. Więc widzimy wyraźnie, że to planowanie i te plany krótkoterminowe mogą stanowić część planów średnio- i długoterminowych. I dlatego to jest takie istotne, bo się zaczyna drugi moment związany z edukacją finansową. Jak już mamy te plany krótkoterminowe, to wtedy to, co jest tutaj na dole, te lokaty lub to TFI, jest w stanie nam odpowiedzieć na pytanie, czy dzięki takim produktom finansowym i takim instrumentom możesz zrealizować swoje cele, czy też nie możesz. No jak wiadomo, <laughs> banki w tej chwili takiego celu nie zrealizują, bo lokata powoduje utratę pieniędzy z powodu inflacji. No jeżeli to się liczy zupełnie inaczej, ale tak dla prostego wyobrażenia, jeżeli inflacja jest 12%, a lokata 2%, to nawet na pierwszy rzut oka masz wrażenie, że tracisz, ale tracisz nawet więcej niż 10%, bo jest jeszcze podatek od zysków kapitałowych, więc to jest bardziej skomplikowane. Aczkolwiek takie przybliżenie i taki pierwszy feeling, pierwsze odczucie jest. No, na pewno lokata musi być oprocentowana wyżej niż poziom inflacji, żebyś na tym zarabiał, a to by oznaczało, że bank musi ci dać na dzień dzisiejszy więcej niż 12%. Przy 12% inflacji lokata powinna wynosić około 15%, żeby wychodzić mniej więcej na zero, czyli każdy produkt finansowy ma coś, co można określić mianem punktu opłacalności. Więc jeżeli patrzymy na lokaty lub na TFI, to musimy policzyć ten break-even point, czyli wyliczyć sobie, od którego momentu do którego momentu się opłaca. No w przypadku lokaty, tak jak powiedziałem, musiałaby być na poziomie 15%, a na razie niestety tak nie jest. No i rzadko kiedy jest tak, że oprocentowanie lokat jest tak wysokie. No to już muszą być rzeczywiście bardzo, bardzo wysokie progi inflacyjne, żeby tak to się działo. W związku z powyższym mamy odpowiedź inną. W takim razie trzeba używać TFI, czyli korzystać z produktów, które się nazywają funduszami inwestycyjnymi. Co to z kolei daje? No wiele osób na przykład myśli tak, a fundusze to nie wiadomo, co w banku jest pewne. Oczywiście, że w banku jest pewne, ale większość ludzi nie wie o jednym. Otóż prawo bankowe działa inaczej niż prawo dotyczące Funduszy inwestycyjnych. Pieniądze banku, wiem, że się niektórzy obrażą, nie są twoimi pieniędzmi. Jeszcze raz powtórzę, pieniądze banku nie są twoimi pieniędzmi. Jeśli masz pieniądze w banku, to one wchodzą zawsze w masę upadłościową banku, gdyby coś takiego się zdarzyło i jest cała kolejka osób do twoich pieniędzy. Jest oczywiście urząd skarbowy, jest ZUS, są różne tam zaległości pracowników banku i tak dalej. Przychodzi syndyk, zabiera wszystko, a tobie ewentualnie gwarantowany fundusz bankowy wypłaca to coś, co tam masz. Resztę, która została. W przypadku TFI jest to trochę inaczej. Prawo mówi o tym, że jednostki uczestnictwa są zawsze twoje i nie można ci ich odebrać. No chyba że jakiś tam komornik przez różne działania tam będzie ci windykować. Ale generalnie jeśli jakieś towarzystwo <clears throat> funduszy inwestycyjnych miałoby się zamknąć, splajtować, to albo wykupujesz te jednostki uczestnictwa po cenie, jaka jest proponowana, ona może być oczywiście niższa niż to, co wpłacałeś, ale może być również wyższa. Albo przejmuje te jednostki uczestnictwa inne towarzystwo, bo te jednostki uczestnictwa są zawsze twoje. Czyli jeżeli chcesz realizować swój cel, to tam te pieniądze ci nie przepadną. Oczywiście może ich być więcej lub mniej, ale one są zawsze twoje. No i dlatego, jeżeli już podejmujemy te decyzje przy tych krótkoterminowych planach, powstaje pytanie, czy korzystamy z takiego produktu finansowego, czy z takiego produktu finansowego i żeby było jasne, doradca finansowy wcale nie będzie ci narzucał takiego czy innego rozwiązania. On ci pokaże, jakie są konsekwencje twojego wyboru. Czyli ja jako doradca finansowy nie powiem ci, masz założyć lokatę w banku i to jeszcze tym, albo masz wykupić sobie fundusz inwestycyjny, czy też jednostki uczestnictwa w funduszu i to dokładnie w tym. To robią pośrednicy i sprzedawcy. Doradca finansowy mówi tak. Masz cel, nie zrobisz nic, takie ryzyko. Zaczniesz myśleć o realizacji tego celu, na przykład włożysz pieniądze do szuflady, będziesz odkładać co miesiąc. Takie ryzyko, bo inflacja ci to zje. Włożysz to do banku. Takie ryzyko, bo oprocentowanie za małe, bo inflacja. Pieniądze oczywiście są przechowywane, ale musisz ich odkładać więcej, bo cel inflacyjny będzie w tym momencie wyższy. Czyli cel inflacyjny rozumiem tutaj nie jako założenia rządowe odnośnie inflacji, tylko twoje prywatne założenia odnośnie celu. Żeby tak mieć wyobrażenie, przy 12% inflacji wartość produktów, które chcesz nabywać w ciągu 6 lat mniej więcej podwajają cenę, czyli jeżeli zamierzasz sobie kupić samochód za 100 tysięcy i odkładasz do szuflady co roku przez 6 lat kwotę pieniędzy, żeby te 100 tysięcy mieć, to w momencie po 6 latach, kiedy je wyjmiesz, to one mają już wartość tylko 50, a więc musisz odłożyć tak naprawdę 200 tysięcy. To takie reguły związane z finansami, z przeliczaniem. Czyli widzisz już, że takie konsekwencje. Weźmiesz fundusz inwestycyjny, takie, takie i takie konsekwencje, ale decydujesz ty. Czyli krótko mówiąc, doradca finansowy pokaże ci, jakie są konsekwencje twoich decyzji, natomiast decyzję podejmujesz ty. I reasumując, plany krótkoterminowe są istotne, powinieneś je robić, plany krótkoterminowe uczą cię planowania finansowego, plany krótkoterminowe powinny stanowić dla ciebie podstawę do twoich wszystkich działań, czyli do kolejnych planów, które są w twoim życiu, bo życie składa się z planów terminowych.
Plany krótkoterminowe jesteś w stanie mentalnie ogarnąć bez przygotowania, bo przy długoterminowych już trzeba dodatkowej wiedzy, dodatkowych założeń, ale przy krótkoterminowych możesz to zrobić. Plany krótkoterminowe nie dadzą być może jakichś szczególnie dużych efektów finansowych, bo obniżą koszt twoich potrzeb o tam parę procent, może kilka, kilkanaście procent, ale nie więcej, natomiast raczej kilka niż kilkanaście, natomiast dają już ten efekt dydaktyczny i dlatego są takie istotne, takie ważne i dlatego należy je robić. Należy te plany krótkoterminowe umieszczać w kategorii inwestowania. Inwestowanie z kolei jest elementem budżetowania i jeżeli mówimy o budżetowaniu, no to jest to oczywiste, że powinieneś przewidzieć realizowanie swoich potrzeb finansowych. Dlatego to takie istotne. Z mojej strony najważniejsze myśli przekazałem. Mam nadzieję, że Cię zainspirowałem i puszczam jeszcze raz czołówkę programu tego, który leci w telewizji, żeby każdy mógł łatwo to odnaleźć. Dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się. Do następnego razu.